Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Nowego Miasta, z ulicy Lermontowej trzydzieści w Bielsku. Na wynajem trzypokojowy apartament. Ja teraz znajduję się w przestrzeni dziennej wraz z aneksem kuchennym. Pierwsze pomieszczenie po lewej stronie to jest pierwsza sypialnia. Kolejne pomieszczenie to może być gabinet, to może być sypialnia, to może być pokój dziecka, w zależności kto ma jaką potrzebę. Toaleta z umywalką, k-, kabiną prysznicową, toaleta. Jeszcze raz wracam do tej przestrzeni dziennej. Może z innej perspektywy postaram się ją Państwu jeszcze pokazać. To jest budynek, który jest kilkulokalowym budynkiem. Nie ma tutaj wspólnoty mieszkaniowej, nie ma spółdzielni. Co za tym idzie, nie ma typowego czynszu, zatem oprócz odstępnego najemca będzie opłacał sobie tylko zużycie realnych mediów. Wszystko, co Państwo widzicie, oczywiście jest nowe. Zapraszam do kontaktu, zapraszam na prezentację.